To ile masz tych produktów?
Ale produktów mam chyba 92. <laughs> No ogólnie wiadomo, że na przykład taki produkt jak szungit, no to akurat nie wykupuję go w Rosji, wiesz, nie idę tam...
Jak 92? Pierwsze słyszę.
No szungit to jest taki kamień filtrujący, pani Barbara Kazana o tym dużo mówi.
No.
No to szungit akurat, który jest u mnie na stronie, no to akurat nie wykupuję go osobiście, ale moich receptur jest około 40-50, są to produkty zarejestrowane i mam mazidła, mam kremy, mam proszki do prania, detergenty, mydła i różne tego typu rzeczy.
I ty to tworzysz?
Tak, wszystko ja. <laughs> Piszę receptury też dla wielu firm, ale przede wszystkim wszystkie receptury są moje, zrobione przez no, mój pryzmat, typu wiedziałam, co mi pomaga, co mi nie pomaga. I powiem ci, że chyba nie ma dla mnie nic gorszego niż jechać na jakąś stację benzynową i umyć ręce tym mydłem. Dla mnie to mydło ma taki zapach, że po prostu zaraz mnie normalnie skóra szczypie. Ja uważam, że kosmetyki czy rzeczy perfumujące, no dobra, może niekoniecznie perfumy, ale mimo wszystko, wszelkie rzeczy kosmetyczne, nie.
A Chanel numer 5, nie?
<laughs> Uważam, że wszystkie rzeczy kosmetyczne, które używamy, powinny być takiej jakości, że jesteśmy w stanie je zjeść. Jeśli swojego kremu nie jesteś w stanie zjeść, to go nie kupuj, bo to jest chemia.